O! What did you do?
Właśnie, oto Diesel pokazuje, że Diesel wie, że plan powinien zostać wykonany.
Not her.
To mnie cieszy, ponieważ plan to ważna rzecz.
No, to bardzo ważne.
Tak.
Czekaj, nie, widelczyki, widelczyki. Znowu zniknęły gdzieś widelczyki.
Widelczyki. Nie, powinny być.
Są tylko dwa.
Tak? No tutaj.
Jakiś naturalny talent.
Nie wiem, a może są po prostu jest tam bałagan.
No, ale były ładnie posortowane, ładnie się bałagan.
Dlatego nie
YouTube prawdopodobnie pragnie drugiego odcinka z Dieslem, ponieważ pierwszy odcinek z Dieslem miał w ciągu jednego wieczoru ponad tysiąc wyświetleń, a przybyło mi dwóch subskrybentów, więc to jest dowód na to, że Diesel jest bardzo łakomym kąskiem dla youtuberów.
Warto. Chyba że to nie o Diesla chodziło, ale można przypuszczać, że się spodobał.
Wiesz co, no komentarz właśnie był odnośnie zachowania Diesla
Widelczyki czy
Aha.
w trakcie wykładu o nawigacji i tak dalej.
no, czy widelczyki czy nożeczki?
Proszę?
Widelczyki czy nożeczki?
Widelczyki, jeżeli się znajdą, a jak się nie znajdą,
No nie wiem, jak ty to zrobiłaś, że no, again there is no widelczyk.
Dobra, <clears throat> koniec przygody z nagrywaniem wrażeń Diesla.
też nie wiem. Tego tutaj w ogóle było.